Jest moją pasją. Oczywiście branża bywa trudna, łatwa, trzeba się jej nauczyć, dostosować czasami, czasami sobie zrobić
To było coś, czego nikt się nie spodziewał, bo w świecie, gdzie każdy krok gwiazd jest śledzony przez media i fanów, Anna Jurksztowicz potrafiła zaskoczyć wszystkich w sposób absolutnie nieprawdopodobny w wieku 62 lat. Artystka, która od dekad była symbolem elegancji głosu pełnego nostalgii i życia owianego aurą tajemnicy, nagle postanowiła powiedzieć tak na ślubnym kobiercu i to w atmosferze tak skrytej, że wieść o tym wydarzeniu dotarła do opinii publicznej dopiero gdy pierwsze zdjęcia wyciekły do internetu, a każdy, kto patrzył na te fotografie, nie dowierzał, czy to możliwe. Czy to naprawdę ona z uśmiechem, który miał w sobie coś z dziewczęcej radości, a jednocześnie dojrzałego spokoju kobiety, która przeszła przez burze i triumfy życia. Anna od lat była obecna w sercach Polaków. Jej piosenki towarzyszyły ludziom w najpiękniejszych i najtrudniejszych momentach. Jej głos rozbrzmiewał w radiu, telewizji, na koncertach, a jej historia osobista niosła w sobie zarówno blask kariery, jak i cień prywatnych zmagań. Dlatego wiadomość o tym, że zdecydowała się na tak odważny krok jak ślub, w wieku, kiedy wielu artystów myśli już o spokojnej emeryturze, brzmiała niczym sensacja. Szczególnie, że nikt nie wiedział, kim jest wybranek, ani gdzie odbyła się uroczystość. Jedyne, co przenikało do mediów, to pojedyncze urywki wspomnień świadków, fragmenty zdań, opowieści, które splatały się w mozaikę tajemnicy wokół tej kobiety, a im więcej próbowało się dowiedzieć, tym bardziej historia wymykała się spod kontroli i zamieniała w opowieść pełną niedopowiedzeń i znaków zapytania, które wisiały w powietrzu, bo Anna zawsze potrafiła zachować dystans między sceną a prywatnością. I teraz, kiedy jej życie nagle przybrało zupełnie nowy kierunek, ludzie zaczęli zastanawiać się, czy ten ślub to finał pewnej drogi, czy początek zupełnie nowego rozdziału. Nikt jednak nie mógł zaprzeczyć, że ten moment miał w sobie coś magicznego. Coś, co kazało zatrzymać się i spojrzeć na Annę, nie tylko jako na artystkę, ale jako na kobietę, która wbrew wszelkim schematom, wbrew oczekiwaniom, postanowiła jeszcze raz sięgnąć po szczęście i właśnie to uczucie wstrząsu, mieszaniny zdumienia i zachwytu sprawiło, że wieść o jej niespodziewanym ślubie rozeszła się jak burza, a ludzie, którzy przez lata słuchali jej piosenek, nagle zapragnęli poznać więcej, zrozumieć, co kryje się za tą decyzją, jakie tajemnice towarzyszyły jej przez te wszystkie lata, jakie emocje przeplatały się w jej sercu. Bo jedno było pewne, Anna Jurksztowicz nawet w wieku 62 lat potrafiła sprawić, że wszyscy zamarli w zdumieniu i że to, co wydarzyło się wtedy, stanie się początkiem opowieści, której nikt nie zapomni.
To, co wstrząsnęło opinią publiczną najbardziej, to nie sam fakt, że Anna Jurksztowicz stanęła na ślubnym kobiercu, lecz to, w jaki sposób do tego doszło, bo w świecie, który znał ją jako kobietę zdyscyplinowaną, zawsze kontrolującą każdy szczegół swojego życia i kariery, nagle pojawił się obraz artystki, która odważyła się zrobić coś zupełnie irracjonalnego, coś, co wymykało się logice i oczekiwaniom, i to właśnie w tym tkwił największy szok. Bo oto kobieta, która przez lata była uosobieniem klasy spokoju i wyważenia, nagle pokazała drugie oblicze pełne emocji, namiętności i ryzyka, które zdawało się być sprzeczne z jej publicznym wizerunkiem. I nikt nie wiedział, że w jej życiu istniał ktoś, kto potrafił wywołać tę lawinę uczuć. Ktoś, kto pojawił się nagle w jej przestrzeni i sprawił, że w sercu artystki rozbłysło światło tak intensywne, że nie dało się go już ugasić. Ta miłość nie była historią prostą, nie była bajką o księciu na białym koniu, była raczej opowieścią o pragnieniach tłumionych przez lata. O tęsknocie, która narastała w ciszy, o samotnych wieczorach, kiedy reflektory gasły, a tłum się rozchodził, a ona zostawała sama w domu pełnym wspomnień i muzyki, której nikt już nie słuchał, tak jak dawniej. W tych momentach narodziło się coś, co mogło wydawać się niemożliwe. Spotkanie, które początkowo wyglądało jak przypadek, jak krótki dialog na marginesie codzienności, a potem przerodziło się w więź tak intensywną, że zaczęła wstrząsać fundamentami jej życia prywatnego i zawodowego. Bo nikt nie spodziewał się, że Anna, która potrafiła latami ukrywać emocje, teraz nagle postawi wszystko na jedną kartę. To uczucie wybuchło w czasie, kiedy jej kariera była już osadzona w historii polskiej muzyki, a ona mogła pozwolić sobie na spokój, lecz zamiast tego wybrała burzę. I to była burza, która przyniosła ze sobą zarówno rozkosz, jak i cierpienie, bo obok namiętności pojawiły się pytania o przeszłość, o wybory, których dokonała, o ludzi, których zostawiła za sobą, a także o cenę, jaką trzeba zapłacić. Za szczęście jej bliscy nie rozumieli, dlaczego nagle podjęła tak drastyczną decyzję. Nie rozumieli, co kierowało nią, gdy decydowała się na krok, który zmienił jej życie. A jednak w jej oczach pojawił się błysk, którego wcześniej nie znali. Błysk, który zdradzał, że mimo wieku, mimo doświadczeń, wciąż potrafiła kochać tak, jakby miała 20 lat. Mówiło się, że ten związek był tajemnic, że jej wybranek pojawił się w najbardziej nieoczekiwanym momencie, że łączyła ich wspólna pasja do muzyki, a jednocześnie różniły dziesiątki rzeczy, które czyniły ich relację jeszcze bardziej nieprzewidywalną.
Anna potrafiła godzinami rozmawiać z nim o nutach, o barwie głosu, o melodiach, które powstawały w jej głowie, a które znajdowały odbicie w jego oczach pełnych zrozumienia i akceptacji. Ta więź była tak silna, że wkrótce przestało mieć znaczenie, co powiedzą inni, nie liczyło się, czy to jest właściwe, czy odpowiednie. Liczyło się tylko to, że w jej sercu pojawiła się przestrzeń, której brakowało od dawna, przestrzeń, w której mogła być sobą bez masek i oczekiwań publiczności. To właśnie ta miłość stała się źródłem decyzji o ślubie, który wstrząsnął wszystkimi, ale dla niej był logiczną konsekwencją tego, co czuła, bo po latach samotności i wewnętrznych zmagań znalazła odwagę, by przyznać, że wciąż pragnie być kochana i że sama potrafi kochać z całą mocą, jaką daje życie. Przeżyte intensywnie i pełne kontrastów. I w tym właśnie tkwiła największa tajemnica życia Anny Jurksztowicz, że pod maską artystki, której głos znała cała Polska, kryła się kobieta wciąż poszukująca odpowiedzi. Kobieta rozdarta między tym, co powinna, a tym, czego naprawdę pragnęła, i kiedy miłość wtargnęła w jej świat, nie zapukała delikatnie, lecz wdarła się z całą siłą i zmieniła wszystko, jakby nagle otworzyły się drzwi, które przez lata były zamknięte na wszystkie zamki. Przez długi czas Anna żyła w rytmie koncertów, nagrań, podróży i wywiadów. I choć z zewnątrz wyglądało to na życie pełne sukcesów i spełnienia, w środku często czuła pustkę, której nie wypełniały ani brawa, ani nagrody, ani kolejne płyty. Jej serce było jak scena po koncercie, pusta, ciemna, zimna, a echo dawnych melodii przypominało jej tylko o tym, co straciła. I wtedy właśnie pojawił się ktoś, kto miał odwagę spojrzeć na nią nie jak na gwiazdę, lecz jak na kobietę z całym jej bagażem doświadczeń, z ranami, które latami ukrywała pod eleganckim uśmiechem. To spotkanie zmieniło bieg jej historii, bo nagle zaczęła się rodzić w niej siła, o jaką sama siebie nie podejrzewała. Na nowo odkryła, czym jest bliskość, czym jest rozmowa, która trwa do świtu, czym jest dotyk, który przywraca wiarę, że życie nie kończy się wraz z przekroczeniem pewnego wieku, tylko że ta miłość, choć piękna od początku, niosła ze sobą cień, bo była zbyt intensywna, by mogła przebiegać spokojnie. Byli jak dwie iskry, które spotykając się potrafiły rozpalić ogień. Lecz ten ogień groził też spaleniem wszystkiego wokół. Mówiło się, że ich uczucie rodziło się w tajemnicy, że każde spotkanie wymagało ukrywania się przed światem, że każde słowo miało w sobie wagę wyznania i ryzyka. A im dłużej trwała ta historia, tym bardziej stawała się nie do zatrzymania. Anna miała w sobie odwagę, by pójść za tym uczuciem, nawet jeśli oznaczało to złamanie dawnych zasad.
Nawet jeśli musiała zmierzyć się z krytyką bliskich, którzy nie rozumieli jej decyzji. Dla nich była ikoną, kobietą spełnioną artystką, która nie powinna narażać swojego wizerunku na podejrzenia. A jednak ona wybrała drogę serca. I to właśnie ta decyzja doprowadziła do ślubu, który wszystkich zaskoczył. To nie była ceremonia pełna przepychu i rozgłosu, wręcz przeciwnie. Była skromna, intymna, bardziej przypominała spotkanie dusz niż wydarzenie towarzyskie, a jednak w tym tkwiła jej moc. Bo patrząc na Annę tego dnia, można było zobaczyć kobietę w pełni szczęśliwą, a to szczęście miało w sobie coś niemal prowokacyjnego. Jakby chciała powiedzieć światu, że nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa i że nawet jeśli całe życie buduje się obraz kobiety zdystansowanej i silnej w głębi serca, zawsze można odnaleźć delikatność i pragnienie bliskości. Niektórzy mówili, że w jej oczach dało się wtedy dostrzec coś więcej niż zwykłe wzruszenie. Jakby nosiła w sobie historię, która wciąż czekała na opowiedzenie historię o chwilach, kiedy upadała, o nocach, gdy nie mogła zasnąć, o pytaniach, które zadawała sama sobie patrząc w lustro, a teraz ta historia zaczynała się domykać, bo obok niej stał ktoś, kto nie bał się jej przeszłości, ktoś, kto potrafił zaakceptować jej lęki i jej cienie. I właśnie dlatego ten ślub, choć dla innych był szokiem, dla niej był spełnieniem proroctwa zapisanego w sercu już dawno. To uczucie, które rozkwitło wbrew rozsądkowi, stało się najważniejszym momentem jej dojrzałego życia. A każdy, kto był świadkiem tej przemiany, czuł, że patrzy na coś, co nie zdarza się często, na miłość, która przyszła zbyt późno, by być oczywistą, a jednocześnie w samą porę, by ocalić duszę przed samotnością. I tak zaczęła się nowa historia. Anny Jurksztowicz. Historia, w której nie było już miejsca na półcienie, bo ona wreszcie odważyła się żyć w pełnym świetle. I właśnie w tym świetle kryła się cała moc opowieści o Annie Jurksztowicz, bo gdy publiczność widziała ją uśmiechniętą w białej sukni, stojącą obok człowieka, którego tożsamość wciąż pozostawała tajemnicą niewielu, zdawało sobie sprawę, że droga do tego momentu była naznaczona latami pełnymi sprzeczności, bólu i poszukiwań, które potrafiły złamać najsilniejszych. Jej życie od zawsze miało w sobie coś z paradoksu, bo z jednej strony była symbolem sukcesu kobiety niezależnej, która własnym talentem i determinacją potrafiła przebić się na scenie i utrzymać w świecie zdominowanym przez mężczyzn, a z drugiej strony nosiła w sobie wrażliwość i samotność, które rzadko pokazywała innym. Jeszcze jako młoda dziewczyna wiedziała, że muzyka będzie jej azylem i bronią. Zarazem każdy utwór, który śpiewała, miał w sobie kawałek jej duszy, kawałek historii, które przeżyła lub o których bała się mówić wprost.
Lecz im większy sukces odnosiła, tym bardziej odczuwała, że scena nie wypełni pustki, że blask reflektorów nie ogrzeje w nocy, a brawa nie zastąpią ramion, które mogłyby ją objąć po koncercie. Przez lata żyła tak, jakby nie miała prawa do słabości, jakby każdy dzień musiał być perfekcyjnie skrojony pod oczekiwania innych i właśnie wtedy pojawiły się rysy, których nikt nie dostrzegał, bo nikt nie chciał patrzeć poza obraz idealnej artystki, a te rysy były coraz głębsze, szczególnie gdy w jej życiu prywatnym zaczęły pojawiać się pęknięcia, o których milczała. Nigdy nie opowiadała o tym głośno, ale przyjaciele wiedzieli, że bywały dni, kiedy nie miała siły wychodzić z domu. Dni, gdy muzyka, która miała być jej ratunkiem, stawała się ciężarem, bo przypominała jej o samotności, te ciche dramaty rozgrywały się w czterech ścianach i nikt nie spodziewał się, że ta kobieta potrafiła płakać godzinami w ciszy, by następnego dnia wyjść na scenę i dawać ludziom radość. Dlatego, gdy wreszcie pozwoliła sobie na miłość, wydawało się to jak akt buntu, jak krzyk skierowany do samej siebie i do całego świata, że nie będzie już ofiarą własnego wizerunku, że nie pozwoli, by kolejne lata przeciekły jej przez palce bez prawdziwego uczucia. Ta decyzja o ślubie była więc nie tylko wyborem serca, ale i manifestem, że nigdy nie jest za późno, by zawalczyć o siebie, choć dla innych mogło się to wydawać irracjonalne. Ona wiedziała, że to jedyna droga, by odzyskać wolność. Ta miłość, której tak długo się broniła, przybrała formę nie do odparcia. Była jak nurt rzeki, który porwał ją i niósł, bez względu na przeszkody, a im bardziej próbowała go zrozumieć, tym bardziej odkrywała, że nie ma sensu go analizować, bo uczucie nie poddaje się logice, ono po prostu jest i trwa. A wraz z nim wracała do niej młodzieńcza energia, której brakowało od lat. Ludzie, którzy spotykali ją w tym czasie, mówili, że wyglądała inaczej, jakby promieniała od środka, że każdy gest, każdy uśmiech niósł w sobie nową siłę. I to sprawiało, że nawet ci, którzy wcześniej krytykowali jej wybory, zaczynali rozumieć, że widzą kobietę wreszcie szczęśliwą, ale nie można zapominać, że ta droga niosła ze sobą również dramaty, bo za każdym wielkim uczuciem kryje się także cień. Anna musiała mierzyć się z komentarzami, z niedowierzaniem, z próbami podważenia sensu jej decyzji, musiała słuchać głosów, które mówiły, że to kaprys, że to ucieczka przed starością, że to nie przystoi gwieździe jej formatu, lecz w jej sercu była pewność, która pozwalała jej iść dalej. Jakby cała przeszłość, wszystkie rozczarowania, wszystkie chwile zwątpienia prowadziły ją właśnie do tego punktu, gdy mogła wziąć życie w swoje ręce i powiedzieć: teraz jest mój czas. Teraz nie oglądam się na nikogo, bo najważniejsze jest to, co czuję. I właśnie ta odwaga sprawiła, że jej historia stała się tak poruszająca, że ludzie zaczęli dostrzegać w niej nie tylko artystkę, ale i kobietę, która miała odwagę stanąć twarzą w twarz z własnym lękiem i zwyciężyć wbrew wszystkiemu.
Ta opowieść nie skończyła się w dniu ślubu. Przeciwnie, to był dopiero początek nowego rozdziału, w którym Anna odkrywała siebie na nowo, uczyła się, że miłość może być siłą, a nie ciężarem, że bliskość może leczyć rany, a nie je pogłębiać i że czasem warto porzucić kontrolę, by wreszcie poczuć smak prawdziwego życia, bo tylko wtedy można odnaleźć to, czego szuka się całe życie. Nawet jeśli nadejdzie to dopiero w wieku 62 lat. A jednak ta nowa droga, którą wybrała Anna Jurksztowicz, nie była jedynie spełnieniem marzenia o miłości, ale także próbą pogodzenia się z samą sobą, z tym wszystkim, co przez lata tłumiła i ukrywała. Bo kiedy wreszcie odważyła się otworzyć serce, musiała zmierzyć się z duchami przeszłości, które wracały ze zdwojoną siłą. Były tam wspomnienia dawnych zawodów uczuciowych, chwil, kiedy ufała zbyt mocno i została zraniona. Były tam również obrazy lat spędzonych w cieniu kariery innych, gdzie jej własne pragnienia musiały ustępować miejsca obowiązkom sceny i oczekiwaniom publiczności. I właśnie dlatego ten ślub, który dla świata był szokującą sensacją, dla niej samej stał się aktem oczyszczenia, jakby symbolicznie zamykała drzwi za sobą i pozwalała, by cała gorycz i ból zostały po tamtej stronie, a przed nią otwierał się krajobraz nowego życia, które pachniało nadzieją i wolnością. Mówiło się, że w jej domu znowu rozbrzmiewała muzyka, ale tym razem inna, bo nie tworzona w samotności, lecz wspólna, dzielona z kimś, kto rozumiał jej język, kto wiedział, że każda nuta jest jak wyznanie, a każda piosenka jak fragment duszy. Znajomi zauważali, że Anna zmieniła swoje rytuały, że już nie uciekała wieczorami w ciszę, lecz potrafiła głośno śmiać się przy stole, że znowu pojawiła się w niej lekkość, której dawno nie było i że wreszcie przestała myśleć o tym, jak zostanie odebrana przez innych, zaczęła żyć. Naprawdę ta miłość, która zaskoczyła wszystkich, była jak antidotum na wszystkie jej lęki i choć nie brakowało głosów krytycznych, ona nie potrzebowała już akceptacji świata, bo po raz pierwszy od dawna znalazła akceptację w oczach drugiego człowieka, które patrzyły na nią nie jak na gwiazdę, lecz jak na Annę, kobietę kruchą i silną jednocześnie, pełną sprzeczności, a jednak prawdziwą. To właśnie w tych oczach odkryła spokój. I to właśnie dzięki nim odnalazła w sobie odwagę, by powiedzieć tak, bo w tym tak kryło się coś więcej niż decyzja o małżeństwie. Kryło się wyznanie, że jest gotowa na nowe życie, gotowa, by przestać uciekać przed sobą, gotowa, by pozwolić sercu prowadzić ją tam, gdzie rozum odmawiał pójścia. I choć wiele osób nie zrozumiało tej decyzji, ona wiedziała, że to jest jej największa wygrana, bo wreszcie mogła poczuć, że żyje pełnią życia, że niczego już nie musi ukrywać, ani udawać, że nie musi być tylko symbolem albo głosem znanym z radia, lecz że może być po prostu sobą. I to było jej prawdziwe zwycięstwo. Zwycięstwo kobiety, która odnalazła siebie w chwili, gdy wielu spisywało ją już na straty i dlatego ta historia nie jest jedynie opowieścią o ślubie w wieku 62 lat, lecz przede wszystkim świadectwem, że nigdy nie jest za późno na miłość. Na szczęście, na zaczęcie od nowa nawet, jeśli droga do tego prowadzi przez lata pełne bólu i rozczarowań, bo liczy się tylko ten moment, kiedy serce wreszcie bije swoim rytmem, a dusza odzyskuje wolność. I właśnie w tej wolności krył się największy dar, jaki los podarował Annie Jurksztowicz. Bo choć przez całe życie wydawało się, że miała wszystko: sukces, sławę, podziw ludzi, to jednak brakowało jej najważniejszego poczucia, że jest kochana, nie za to, kim jest na scenie, lecz za to, kim jest naprawdę w ciszy domu, w chwilach zwątpienia, w czasie, gdy reflektory gasły i zostawała tylko ona i jej własne myśli. Dlatego ta miłość, która pojawiła się tak niespodziewanie i która poprowadziła ją przed ołtarz, była jak spełnienie pragnienia skrywanego od lat. I nawet jeśli z boku wyglądała jak szalona decyzja, dla niej była jedynym możliwym wyborem, bo wiedziała, że życie nie daje drugiej szansy, że jeśli teraz nie odważy się sięgnąć po szczęście, to już nigdy tego nie zrobi. Mówiło się, że jej ukochany potrafił dostrzec w niej coś, czego nikt inny nie widział, że widział w niej nie tylko gwiazdę estrady, lecz kobietę zmagającą się z własnymi demonami, że słuchał jej, kiedy opowiadała o samotnych nocach, o lęku przed przemijaniem, o chwilach, gdy muzyka była jej jedynym schronieniem, i to właśnie ta uważność sprawiła, że Anna zaczęła się otwierać coraz bardziej. Pozwalała, by maski opadały jedna po drugiej, aż została naga, prawda? I w tej prawdzie nie było już miejsca na udawanie, była tylko ona, ze wszystkimi swoimi ranami. I on, który te rany akceptował, to była więź, która rosła w cieniu domysłów i plotek. Lecz im więcej wokół było szumu, tym bardziej oni dwoje uciekali do swojego świata, świata, w którym liczyły się drobiazgi, wspólna kawa o poranku, dotyk dłoni podczas spaceru, rozmowy, które nie miały końca i muzyka, która znowu nabierała koloru, bo teraz nie była już ciężarem, a źródłem radości. Znajomi powtarzali, że Anna zmieniła się nie do poznania, że w jej oczach pojawił się blask, którego nie było od lat, że nawet jej głos nabrał nowej barwy, jakby wraz z tą miłością odzyskała nie tylko siebie, ale i sens śpiewania. I właśnie dlatego jej historia tak bardzo poruszała. I tak kończy się ta niezwykła opowieść o Annie Jurksztowicz, o kobiecie, która w wieku, kiedy wielu myśli już tylko o spokoju i wspomnieniach, miała odwagę otworzyć serce i zacząć od nowa. Jej historia uczy, że nigdy nie jest za późno na miłość, że szczęście może przyjść w najmniej oczekiwanym momencie i że warto iść za głosem serca, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Bo prawdziwe życie zaczyna się wtedy, gdy przestajemy udawać i odważymy się być sobą. A jeśli chcesz poznać więcej takich niezwykłych historii, pełnych emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji, Zasubskrybuj nasz kanał i bądź z nami, aby nie przegapić kolejnych opowieści, które poruszą Twoje serce.